Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy mogli być tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przedstawiciele władz, umiłowani bracia i siostry. Niespełna trzydzieści lat temu święty Jan Paweł drugi, nasz wielki rodak, przybył do Polski swoją trzecią wizytą apostolską. Był to wielki zryw, który zwiastował koniec niewoli i tak bardzo upragnioną wolność. Na nowo w sercach Polaków zapalił się kaganek nadziei, a jednym z punktów tej pielgrzymki było spotkanie Ojca Świętego z młodzieżą na Westerplatte. W miejscu symbolicznym, w miejscu historycznym, w miejscu, którego nazwa mówi już wszystko. I padły tam wtedy słowa niezwykłe i chyba dobrze nam wszystkim znane. Musicie od siebie wymagać, zwłaszcza wtedy, gdyby inni od was nie wymagali.
I to był program na tamte czasy. I jest to program dla nas wszystkich i to na zawsze. I to papieskie wołanie odnosi nas niesamowicie do tych wszystkich wydarzeń, które w ostatnim czasie przeżywaliśmy. Duchowo łączyliśmy się z Ojcem Świętym, papieżem Franciszkiem, który wczoraj i przedwczoraj pielgrzymował do Fatimy, by spojrzeć w radosne, uśmiechnięte oblicze Matki i zawierzyć cały świat, każdego człowieka jej niepokalanemu sercu. Tego, co jeszcze przeżywamy, choćby wspomnienie żołnierzy wyklętych i rotmistrza Witolda Pileckiego, naszych bohaterów, których pamięć dopiero odkrywamy. Nade wszystko te słowa niezwykle trafnie wytaczają szlaki naszej wiary w świetle przed chwilą odczytanej Ewangelii. Tam Pan Jezus gromadzi swoich uczniów, jak to zwykle czyni, jednak to spotkanie jest trochę inne. Pan Jezus mówi, że jest drogą, prawdą i życiem. Uczniowie są zatrwożeni, mają w pamięci niedawne rozstanie związane ze śmiercią i ich rozproszeniem się w każdym możliwym kierunku, gdzie tylko odnajdywali szansę na lepsze nowe życie. I dzisiaj fakt, że Jezus mówi do nich: muszę iść do Ojca, muszę wracać do domu Ojca, również jakoś ich smuci. Apostołowie bowiem bali się życia bez Jezusa, a tymczasem On jest i zawsze będzie drogą i prawdą i życiem. Co to dla nas oznacza, umiłowani bracia i siostry? Pan Jezus, dając nam te trzy obrazy, chce nas do siebie przybliżyć, wytłumaczyć, co tak naprawdę jest najważniejsze. Pierwszy obraz to droga. Różne trasy wytaczają nasze życie. Raz są to krótkie, a czasami dłuższe odcinki. Czasem trzeba iść pod górę, a niestety rzadziej schodzi się z górki. Ważne jest jednak to, gdzie idziemy, co jest celem, co jest metą, bowiem droga bez celu jest bez sensu. Stąd, umiłowani bracia i siostry, musimy ciągle od siebie wymagać, nawet gdyby inni od nas nie wymagali. Drugi obraz, który pozostawia nam Pan Jezus, to prawda. Już Piłat pytał Chrystusa podczas sądu, co to jest prawda, kiedy On powiedział, że dla prawdy się narodził, że przyszedł na świat po to, by dać świadectwo prawdzie.
Czego byśmy nie powiedzieli, jakbyśmy jej nie zdefiniowali, to prawda zawsze będzie najwyższą ceną człowieczeństwa. Mierzy się ją, umiłowani bracia i siostry, heroizmem, przelaną krwią, częściej jednak niezrozumieniem, które symbolizuje dzisiaj tak wiele miejsc na całym świecie, gdzie ginęli nasi rodacy, walcząc dla ideałów, dla wartości najwyższych. Dzisiaj może nim być choćby warszawska Łączka. Pod wielką grudą piachu nie da się zakopać prawdy. Nie da się jej również zalać betonem. Prawda zawsze jest w cenie. Doświadczyło tego wielu naszych bohaterów. Rotmistrz Witold Pilecki, a my wraz z nim, stanowczo za długo czekaliśmy, by rozkoszować się tą prawdą. Prawdą, że mamy bohaterów i nie mamy się tego wstydzić. Prawdą, że nasi bohaterowie nie dali się zmanipulować, zastraszyć i ulec okupantowi, bez znaczenia, jak byśmy go dzisiaj nazwali. Witold Pilecki jest bohaterem, bo bronił prawdy, która streszcza się w tych trzech dobrze nam wszystkim znanych słowach. Bóg, honor, ojczyzna. Przeżył piekło Auschwitz, powstanie warszawskie, a zginął w Polsce Ludowej, która miała być wymarzonym światem, a ukazała się utopią. Zamordowano go świetnie znaną techniką katyńską, strzałem w tył głowy i zasypano jego ciało piachem. To miał być koniec. Jednak tymczasem przyszedł Chrystus, który ciągle palcem pisze po ziemi. A co takiego? Że On jest drogą i prawdą i życiem. Prawdy broniło wielu ludzi przed nami. Prawdy mamy bronić i my sami. Naszymi szczególnymi patronami stają się dzisiaj choćby kanonizowani wczoraj przez papieża Franciszka w Fatimie Franciszek i Hiacynta. Prości, biedni pastuszkowie z Fatimy. Nie umieli nawet pisać, nie umieli czytać, ale bardzo ukochali Pana Jezusa i Jego Matkę Maryję. To ona objawiła się im sto lat temu, bo oni okazali się najbardziej wiarygodni, najbardziej godni poznania prawdy. I nie zawiedli jej. Maryja poprosiła, by mówili dorosłym, dzieci by mówiły dorosłym, których nie tak, tak zawsze przychodzi nam z obojętnością słuchać.
By mówiły dorosłym o nawróceniu i o piekle, które pełne jest grzeszników. I to się nie zmieniło od tych stu lat. Święci pastuszkowie obronili prawdę w swoim życiu i dziś są w niebie, stając się dla nas niezwykłymi orędownikami. Wielkim orędownikiem prawdy jest również dla nas bez wątpienia święty papież Jan Paweł drugi. Dobitnie zaświadcza nam o tym zamach z trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Był następcą świętego Piotra już trzy lata i dał się poznać jako ten, który nie idzie na najmniejsze kompromisy z kłamstwem. Nie pochwalał wojen, komunizmu, teologii wyzwolenia, handlu ludźmi, aborcji, eutanazji, niewolnictwa. Bronił Ewangelii Chrystusa i za to miał zapłacić życiem. Jednak tego pamiętnego dnia, jak wyznał po tygodniach spędzonych w szpitalu, kto inny strzelał, a kto inny prowadził kulę. I to był kolejny cud Maryi. A dzisiaj zamachowca Ali Ağca wybiela się. Ucieka od odpowiedzialności. Mówi, że był jedynie narzędziem w boskim planie i samego siebie nazywa Chrystusem, którego nie poznał świat, jak przedtem nie poznali go Żydzi. Pycha, umiłowani bracia i siostry, zabija prawdę o nas samych i prawdę o drugim człowieku. Brońmy prawdy, zwłaszcza tej niewygodnej. I trzeci obraz, jaki dzisiaj daje nam Pan Jezus, to życie. Nie ma przecież najcenniejszego daru na całym świecie. Chrystus złożył za nas ofiarę z siebie na drzewie krzyża, byśmy my mogli żyć. Umarł i powstał do życia. I to jest również nasza droga. Każdy przecież z nas jest grzeszny. Każdego z nas grzech osłabia, czyli zabija, a On w swoim nieskończonym miłosierdziu ożywia, podnosi przez sakramenty. Bez Chrystusa bowiem każda śmierć byłaby bez sensu i bez Chrystusa każdy grzech niósłby po prostu samo unicestwienie człowieka. Jezus żyje, a my mamy w Nim nasze życie. Umiłowani bracia i siostry, papieskie wołanie przytoczone na początku naszego rozważania, to wołanie sprzed trzydziestu lat jest nadal aktualne, bo pytanie o sens naszego bytowania i liczne pytanie o sens i szczęście, poszukiwania różnych recept, sposobów, by zapewnić sobie dobrobyt, zawsze streszczają się w tym jednym. Musicie od siebie wymagać, nawet wtedy, gdy inni od was nie wymagają.
Najczęściej boimy się zmagania z codziennością, ale to tylko ułuda, diabelskie kłamstwo, bo kiedy odkryjemy tak na serio, że nie musimy się bać, bo jest z nami Chrystus, nasza droga i prawda i życie, to wszystko, to wszystko osiąga najwyższą notę w naszym życiu. Bo Chrystus jest drogą, jest prawdą i jest życiem. Amen. Wyznajmy naszą wiarę.